Cześć widzowie, dzisiaj próbujemy wypić sobie wojanka. Taka multiwitamina. No. Okej, zaczynam. Dobra, okej. Teraz test. Pyszny. Taki smak takiej brzoskwinia, brzoskwinie, jabłko, a na koniec, a tak później pod koniec jest banan. Czuć tutaj prawie żadnego, tutaj nie czuć prawie ananasa, ani troszkę pomarańczy, ale no i jakoś dobrze brzmiał. Zostawcie lajka i suba, bo mało brakuje nam wbić 50 subów na moim kanale. I przepraszam, że już późno nagrywam. Pa, widzowie.